Witamy na kanale. Dzisiaj przyjrzymy się siedmiu S U V-om, których lepiej nie kupować. Numer siedem. Volkswagen Tiguan. Volkswagen Tiguan może wydawać się mądrym wyborem dla niektórych, ale szczerze mówiąc, jeśli kupujesz tego S U V, możesz żyć w równoległym wszechświecie, w którym zdrowy rozsądek schodzi na dalszy plan. Przy cenie początkowej około dwudziestu siedmiu tysięcy U S D z łatwością znajdziesz lepsze opcje, które nie dadzą ci poczucia jestem za dobry na stacje benzynowe. Właściciele często chwalą płynne prowadzenie i solidną konstrukcję, ale nie ignorujmy oczywistego faktu – oszczędności paliwa. Spodziewaj się około dwudziestu sześciu M P G w mieście i trzydzieści dwa M P G na autostradzie. Nie są to imponujące liczby jak na S U V, który ma być towarzyszem przygód. Krytycy i właściciele zauważają, że chociaż samochód dobrze radzi sobie na autostradzie, w ruchu miejskim sprawia wrażenie walki z upartym dzieckiem w godzinach szczytu. Układ kierowniczy jest opisywany jako lekki, co jest w porządku, dopóki nie zorientujesz się, że bardziej przypomina kierowanie łodzią niż suwem. Wiele recenzji podkreśla ekskluzywny styl Tiguana, ale bądźmy szczerzy, płacenie dodatkowo za markę nie czyni cię mądrzejszym. Więc jeśli pociąga cię Tiguan, pamiętaj, czasami praktyczność jest ważniejsza niż imponujący wygląd na parkingu. Numer sześć. Nissan Rogue. Nissan Rogue jest często reklamowany jako wytrzymały S U V, ale bądźmy szczerzy, kupując go, możesz stać się obiektem żartów motoryzacyjnych. Przy cenie początkowej około dwudziestu ośmiu tysięcy dolarów możesz pomyśleć, że to okazja, ale w rzeczywistości zapisujesz się na samochód, który na zawsze utknie na wolnym pasie. Opinie właścicieli są mieszane, wielu wyraża rozczarowanie słabym przyspieszeniem i problemami ze skrzynią biegów. Pewien nieszczęsny kierowca doświadczył stukania silnika po przejechaniu zaledwie osiemdziesięciu tysięcy kilometrów. Krótki miesiąc miodowy, co? Inni narzekają na wysoki poziom hałasu na drodze i nieprzyjemny zapach paliwa podczas korzystania z podgrzewanych szyb. Jeśli nie będziesz ostrożny, każda podróż zamieni się w grę w zgadywanie awarii. I nie zapomnij o opiniach. Jeśli lubisz żyć na granicy niepewności, to jest S U V dla ciebie. Ale dla tych, którzy cenią niezawodność i bezpieczeństwo, wybór Rogue może wydawać się głupi dla twoich bardziej wymagających przyjaciół. Numer pięć. Jeep Compass. Jeep Compass to S U V, który sprawia, że kwestionujesz zdrowie psychiczne swoich nabywców. Przy cenie początkowej, która z łatwością przekracza trzydzieści tysięcy U S D, zastanawiasz się, czy ludzie płacą za brutalne logo, czy po prostu szukają stylowego sposobu na przewożenie zakupów.
Jasne, wygląda dobrze na zewnątrz, ale spójrzmy na liczby. Compass nie jest samochodem szczególnie oszczędnym pod względem zużycia paliwa, średnio zużywając około dziesięć litrów na sto kilometrów w cyklu mieszanym. To nie jest imponujące w świecie, w którym nawet rodzinne sedany przekraczają barierę ośmiu litrów na sto kilometrów. Opinie właścicieli są mieszane. Niektórzy chwalą jego możliwości terenowe, ale wielu narzeka na mylące sterowanie w kabinie i słabą widoczność. Jeden z właścicieli wspomniał, że musi uzupełniać AdBlue co pięć mil. Tak, dobrze słyszałeś. Inni zauważyli, że hałas silnika sprawia, że jazda samochodem to niezły koncert. Jeśli kupujesz Compassa, możesz być jednym z tych głupich nabywców, którzy stawiają wygląd ponad praktyczność. Po co wybierać suwa z mniejszym bagażnikiem niż jego konkurenci i reputacją żarłoka? Numer cztery. Cadillac Escalade. Cadillac Escalade jest często nazywany szczytem luksusowych suwów, ale kupno takiego samochodu może być oznaką wątpliwej oceny sytuacji. Przy cenie początkowej wynoszącej około osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych i sięgającej oszałamiających stu pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych, jest to jak płacenie za przywilej żarcia paliwa przy przerażających siedemnastu litrach na sto kilometrów w mieście i dwunastu litrach na autostradzie. Jasne, jest duży i błyszczący, ale jest tak samo użyteczny jak drzwi siatkowe w łodzi podwodnej, gdy weźmie się pod uwagę obciążenie finansowe. Właściciele często chwalą jego zaawansowaną technologię i przestronność, ale wielu przyznaje, że czują się, jakby prowadzili luksusowy samochód ciężarowy z drogim emblematem. Prawda jest taka, że na każdy komplement dotyczący wyglądu przypada skarga na słabą oszczędność paliwa i wykorzystanie części z tańszych modeli, takich jak G M C Yukon. Dlaczego jesteś głupi, jeśli kupisz taki samochód? Bo podczas gdy ty jesteś zajęty imponowaniem znajomym swoim wypasionym samochodem, oni prawdopodobnie śmieją się za twoimi plecami z twojego wyboru wydania tak dużej sumy na coś, co krzyczy nie zależy mi na praktyczności. Numer trzy. Ford Explorer. Ford Explorer stał się klasykiem na amerykańskich drogach, często postrzegany jako idealny rodzinny S U V. Jeśli jednak rozważasz zakup takiego samochodu, być może powinieneś przemyśleć swoje priorytety życiowe. Chyba że lubisz życie na granicy motoryzacyjnej przeciętności czy niezawodności, którą można hojnie określić jako poniżej przeciętnej, wielu właścicieli zgłasza problemy od wadliwej klimatyzacji po niepokojące dźwięki silnika, które mogłyby być ścieżką dźwiękową horroru.
Consumer Reports zaleca całkowite unikanie obecnej generacji ze względu na jej żałosną ocenę zadowolenia właścicieli, wynoszącą zaledwie dwa na pięć. Opinie właścicieli są mieszane. Niektórzy chwalą przestrzeń i funkcje bezpieczeństwa, podczas gdy inni narzekają na niewygodne siedzenia i częste wizyty serwisowe. Jeśli kupisz Explorera, możesz zapisać się na niekończący się cykl napraw gwarancyjnych i reklamacji. Nie jest to dokładnie oznaka honoru, którą większość ludzi chce nosić. Numer dwa. Chevrolet Blazer. Chevrolet Blazer może sprawić, że zakwestionujesz swoje decyzje życiowe, zwłaszcza jeśli uważasz, że sportowy wygląd rekompensuje brak treści. Jasne, ma stylowy design, który może przyciągać wzrok, ale rozłóżmy go na czynniki pierwsze. Przy cenie początkowej około trzydziestu sześciu tysięcy dolarów można by się spodziewać mocnego samochodu, prawda? Jednak podstawowy model ma dwustopniowego litrowy silnik z turbodoładowaniem, który generuje skromne dwieście dwadzieścia osiem koni mechanicznych. To nie jest imponujące, zwłaszcza gdy konkurenci, tacy jak Ford Edge, oferują więcej za te same pieniądze. Niezawodność to kolejny słaby punkt, a wiele recenzji wspomina o problemach z silnikiem i kosztownych naprawach. Pewien nieszczęsny nabywca zgłosił, że wydał ponad pięć tysięcy dolarów na naprawy po przejechaniu zaledwie czterdziestu tysięcy mil. Jeśli to nie jest powodem do żalu, to co nim jest? Więc jeśli myślisz o kupnie Blazera, zadaj sobie pytanie, czy naprawdę chcesz być tym, który płaci duże pieniądze za suwa, który wygląda fajnie, ale tak naprawdę jest tylko ozdobą? Number one. Jeep Wagoneer. Jeep Wagoneer może wydawać się kuszącą opcją dla tych, którzy chcą pochwalić się luksusowym suwem. Ale bądźmy szczerzy, kupując go, można postawić na styl ponad treścią. Przy cenie początkowej, która z łatwością przekracza sześć cyfr, można by oczekiwać samochodu, który działa jak marzenie. Zamiast tego wielu właścicieli twierdzi, że jest to raczej koszmar. Wagoneer jest nękany problemami elektrycznymi, od wadliwych systemów informacyjno-rozrywkowych po tajemnicze komunikaty o błędach układu kierowniczego. Oszczędność paliwa? Zapomnij. Kierowcy mają problem ze spalaniem dwadzieścia dwa M P G na autostradzie, co jest śmieszne w przypadku samochodu w tym przedziale cenowym. I chociaż na zewnątrz może wyglądać jak bestia, pod maską jest podatny na awarię. Jeden właściciel zgłosił, że jego Wagoneer był holowany trzy razy w ciągu dwóch tygodni z powodu problemów z akumulatorem i elektryką. Opinie właścicieli są mieszane. Wielu chwali przestrzeń i design, ale narzeka na słabą jakość wykonania i słabą obsługę klienta, gdy pojawiają się problemy. Jeśli wydasz ciężko zarobione pieniądze na tego suwa, to tak jakbyś nosił znak z napisem „Lubię marnować pieniądze”. Jest to wszystko w tym filmie.
Jeśli uznałeś to za pomocne, nie zapomnij polubić i zasubskrybować, aby być na bieżąco z przyszłymi filmami.